Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym przeglądzie rynków. Standardowo pamiętajcie o ryzyku. Handel instrumentami finansowymi wiąże się z wysokim poziomem wspomnianego ryzyka. Dobrze, drodzy Państwo, wczoraj na amerykańskich indeksach mieliśmy sesję wzrostową, która technicznie nie neguje pewnych sygnałów słabości, o których mówiliśmy wcześniej, ale okoliczności tej reakcji są bardzo ciekawe. Otóż wzrost przypisuje się przede wszystkim słowom szefa Fed z Chicago, który powiedział m.in., że nie popiera czekania z cięciem stóp do momentu, aż inflacja w ujęciu rocznym osiągnie 2%, czyli tą granicę celu. I to nie jest nic nowego, natomiast najważniejsze było zdanie, w którym podkreślił, że Fed w swoich decyzjach uwzględnia zmiany we wskaźniku PCE, a nie CPI, a wspomniany właśnie PCE w okresie 7 miesięcy był zgodny z celem banku centralnego bądź nawet niższy. I to podprogowo rynek odebrał, że no spokojnie, to zaskoczenie odczytem CPI tylko i wyłącznie sprawa CPI, natomiast prawdziwe dane o inflacji poznamy, przypominam, 29 lutego. I teraz krótkie przypomnienie, czy jest to właściwa interpretacja, czy faktycznie można na jakąś niespodziankę w kontekście tych wtorkowych danych o inflacji liczyć. Jaka jest różnica między wskaźnikami PCE a CPI? Przede wszystkim przypomnę, że w PCE częściej zmieniają się wagi poszczególnych elementów koszyka. Po drugie, PCE faktycznie uwzględnia szerszy zakres wydatków. No i po trzecie, CPI uwzględnia tylko wydatki po stronie konsumenta, natomiast PCE również uwzględnia chociażby wydatki organizacji pozarządowych, non-profit, których zakupy finalnie trafiają do gospodarstw domowych. Podobnie zresztą jest też w przypadku usług medycznych skierowanych do konsumentów, które często opłacają pracownicy w postaci pracodawcy, przepraszam, w postaci jakichś pakietów na przykład medycznych. Tych różnic jest znacznie więcej, natomiast fakt PCE jest szerszym wskaźnikiem i to jest podstawa tej nadziei, że ten najbliższy odczyt nie będzie tak niekorzystny jak ten CPI z wtorku. Natomiast popatrzmy sobie na suche liczby i wykres, który teraz widzicie, pokazuje właśnie różnice w odczytach PCE i CPI w ramach tego cyklu. No i zobaczcie, że faktycznie były okresy, w których CPI, czyli linia niebieska, faktycznie była wyraźnie wyższa niż odczyty PCE, nawet patrząc na 2023 rok, te właśnie wyniki na niekorzyść CPI faktycznie były wyższe, więc no, nie pozostaje nam nic innego jak poczekać na dane PCE. Natomiast co ważne, i odchodząc trochę od Stanów Zjednoczonych, przed tym jak przejdziemy do wykresów, to w odróżnieniu od amerykańskiej inflacji w Szwajcarii, odczyt inflacji w Szwajcarii okazał się być wyraźnie niższy od oczekiwań. Tutaj widzicie odczyt za styczeń, to jest inflacja ogólna, a tu oczekiwania. No i nie tylko różnica była znacząca, ale też warto podkreślić fakt, że inflacja w Szwajcarii już jest głęboko zakopana poniżej celu inflacyjnego. No i drodzy Państwo, to taki oczywiście korzystny odczyt rozbudził nadzieję, że Szwajcarski Bank Narodowy mimo braku deklaracji rozważy wcześniej niż oczekiwano pierwszą obniżkę. I taka fala spekulacji prawdopodobnie będzie przepływać przez pary z frankiem aż do marca, kiedy poznamy finalnie kolejną decyzję Szwajcarskiego Banku Narodowego. Natomiast należy podkreślić, i to jest przypomnienie wykresu z przeglądu weekendowego, że wyhamowanie umocnienia franka rozpoczęło się nie dziś, bo zobaczcie, fundusze hedgingowe odeszły od pozycji, czy odchodzą od pozycji długich na franku już od kilkunastu dni i widać, że ta przysłowiowa wajcha jest przestawiona na jego osłabienie. Co więcej, przypominam, że przez długi czas Szwajcarski Bank Narodowy wspierał franka zakupami na rynku forex, po prostu żeby ograniczyć import inflacji. No a teraz, kiedy zbyt silny frank zaczyna ciążyć firmom szwajcarskim, to te zakupy według Bloomberga nie tylko zostaną ograniczone, ale i zakończone. Dobrze, przejdźmy do platformy. Dobrze, platforma powinna być już dla Was widoczna i zacznijmy sobie od S&P na interwale H4 i w kontekście ostatniej analizy przypominam, że Cały czas oczywiście mówimy o trendzie wzrostowym, który może podlegać krótszym bądź dłuższym korektom, jak na razie. No i sygnały spadkowe traktujemy w moim podejściu na razie tylko i wyłącznie jako sygnały ostrzegawcze przed nieotwieraniem pozycji długich tu i teraz, a nie jako sugestie do otwierania pozycji krótkich. To jest moje podejście, które no, jak pokazuje charakterystyka S&P w ostatnich kilkunastu tygodniach, jest po prostu słuszne. To już nie wchodząc w szczegóły, bo o tym mówiliśmy szerzej wiele razy. Natomiast technicznie, faktycznie pojawił się na H4 sygnał objęcia bessy, pojawił się również przy wskazaniach ze strony oscylatorów, które pokazywały, że ta dynamika trendu wzrostowego faktycznie być może jest na wykończeniu, bo mieliśmy sygnały spadkowe zarówno na MACD, jak i na RSI. No i zobaczcie, doszło do wybicia, ta linia powinna być wyżej, ale nieistotne, bo w krótkim terminie do zmiany charakteru trendu na interwale H4 doszło poprzez właśnie ten duży ruch spadkowy, który wybił te minima i oczywiście te minima. No i drodzy Państwo, zobaczymy, na ile trwała będzie ta zmiana charakteru rynku, czy skończy się tylko na takim jednym pociągnięciu. Dużo wskazówek da nam zachowanie w obrębie tej strefy, czyli strefy, która była źródłem właśnie tego mocnego ruchu, który wybił te tutaj dołki. No i obserwujmy, co się tutaj wydarzy, bo jeśli tu faktycznie jakaś reakcja spadkowa się pojawi, no to się otwiera droga do jakiejś większej korekty z perspektywy oczywiście interwału H4. Dobrze, spójrzmy sobie na złoto. Złoto też, jeśli chodzi o interwał H4, bo na D1 z racji na tę konsolidację nie ma co w tym momencie zbyt długo analizować tego wyższego interwału, bo nic nam to nie powie, ale na H4 mamy bardzo ciekawą sytuację, bo zobaczcie, faktycznie doszło do wybicia tej tutaj strefy i zobaczcie, kolejna strefa, ta tutaj w pobliżu poziomu 1980, ona już jak na razie wygenerowała reakcję. Przypominam, że jest to bardzo ważna strefa, która, zobaczcie, była źródłem tak mocnego ruchu wzrostowego. No i faktycznie, zobaczcie, mamy tutaj reakcję, więc być może teraz czeka nas ciąg dalszy konsolidacji, ale już z ruchem wzrostowym do górnego ograniczenia. Dopóki faktycznie tutaj mamy tą zaporę w postaci zatrzymania spadków i świecy wzrostowej, otwiera się moim zdaniem szansa na ruch w górę. W drugą stronę oczywiście, jeśli dojdzie do wybicia tych tutaj minimów, wtedy też trzeba będzie rozważyć dalszą prognozę, czy ją przeanalizować od nowa. Natomiast jeśli chodzi, zobaczcie, o otoczenie wskaźników, to mimo oczywiście konsolidacji, to w tym przypadku wydaje mi się, że można uwzględnić odczyt MACD, dlatego że zobaczcie, mamy pierwszy histogram wzrostowy na poziomach dalekich od poziomu 0 i przede wszystkim zobaczcie, filtr RSI, który nam filtruje sygnały MACD, również wskazał strefę wyprzedania. Więc no, mamy pewne sygnały wzrostowe na złocie na interwale H4. Dobrze, jeśli chodzi o waluty, no to spójrzmy na euro-dolar, bo zobaczcie, faktycznie po tych wielu, wielu tygodniach, gdzie główną rolę odgrywał ten sygnał dywergencji, to docelowym poziomem tych spadków była ta strefa. Strefa, która tu podobnie jak na złocie też była źródłem tego mocnego wzrostu. To jest oczywiście analogiczny okres. No i zobaczymy, czy tutaj dojdzie do jakiejś reakcji, bo jest to jeden z ostatnich bastionów tej mojej hipotezy o jednak hossie na euro-dolarze. No i zobaczymy, czy tutaj faktycznie te spadki się zakończą. I na zakończenie para właśnie z frankiem szwajcarskim, ponieważ zobaczcie, od naszego niedzielnego spotkania i tej tutaj zaznaczonej strefy z tej struktury wzrostowej, zobaczcie, mieliśmy bardzo mocne wzrosty, które wybiły tutaj ostatnie szczyty na parze dolar-frank, szczyty oczywiście w ramach korekty ruchu spadkowego. No i to jest definitywna już zmiana charakteru rynku w tym ujęciu średnioterminowym. No ale na razie mamy po wybiciu korektę, co nie jest oczywiście niczym strasznym, to się oczywiście zdarza. No i zobaczymy, jak głęboko ta korekta sięgnie. Uważam, że ta tutaj strefa, która była źródłem tego mocnego ruchu, może być przetestowana i wtedy otwiera się oczywiście po odpowiedniej reakcji szansa na dołączenie do kolejnej strefy podaży w pobliżu tutaj poziomu 0,902. Jak na razie oczywiście ta korekta się, mówiąc kolokwialnie, przyda, bo mamy RSI w strefie wykupienia, więc też nie traktowałbym tego jako potencjalnego fałszywego wybicia na razie, bo zobaczymy, jak głęboko sięgnie korekta, w jakim impecie ona się odbędzie, czy będzie to gwałtowna korekta, czy takie stopniowe schodzenie, czy być może w ogóle tu się zakończy ten ruch spadkowy i będziemy mieć kontynuację wzrostu wcześniej niż dopiero po dotknięciu tej strefy. Obserwujmy i na pewno będziemy do tego wracać. Dobrze, dziękuję Wam za uwagę. Dziś krótszy nieco program i słyszymy się, przypominam, w niedzielę o godzinie 19. Zapraszam również na kanał Admirals. Pojawił się tam materiał o polskim złotym i tam jeszcze raz wyjaśniłem zasadę kursu realnego, jego konsekwencje i jak należy go interpretować. Cóż, dziękuję Wam za uwagę, życzę udanej sesji i miłego weekendu.